Hejka, z tej strony Sanetka, czyli Xanetka. I dzisiaj będzie tylko info, bo dzisiaj o godzinie... Teraz pojadę do kolegi, to jest około 18 czy 17. Wolałbym, aby o 16. Chociaż postaram się o 16:30 czy coś, coś tam. Od dzisiejszego odcinka nagle będę nagrywać o pet shopach, czyli takich figurkach. Wiecie, zwierzątka. To będzie moje akurat. Odcinek będzie siostra kontra siostra. Czyli zaraz o dwóch siostrach, bliźniaczkach w sumie. O. I tak. Przyszedł właśnie do mnie pies. Słodki, co nie? Ma na imię, wabi się Lucy. I zapraszam was na dzisiejszy odcinek Little Pet Shop, siostra kontra siostra. Uwaga, Lucy. Hej! Okej, idź, Lucy. Dzisiaj mi to spieszy chyba. I pozdrawiam moich przyjaciół. Od kogo by tu zacząć? Z pierwszej klasy chyba spróbuję. Emilka, Wiktoria, Małgosia, Mateusz, Flanek, Olek. W drugiej chyba nikt. Z trzeciej Kostka. Czwartej Ajsu. Mojej kumpeli. Jeżeli to ogląda. Z czwartej wszystkich akurat. Z piątej Krzysia. I nie wiem. Z szóstej akurat wszystkich oprócz Dawida. Dawid, nie subskrybujecie. Z siódmej Samilę, Wiktorię, <laughs> Natalkę, Olkę. Marcina to szczególnie nie, bo jest... Z ósmej nikt. Tyle na dzisiaj. Co ja sobie mam jaką minę? Kurde, ja jestem beznadziejną youtuberką. Napiszę se ekstra youtuberka czy...
Jadę do Krystiana. O, dobrze. Hashtag jadę do Krystiana. I zostawcie subskrypcję z czerwony. Nie. Jak to było? Wiem. Czerwoną subskrypcję zostaw na szary kolorze. A dzwoneczek ustaw i łapkę w górę. A w następnym odcinku wymienię ciebie.